Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Patryk czterdzieści pięć, PatrykGaming, a to jest kolejny króciutki poradniczek w moim wykona- wykonaniu. Znów chodzi o nową opcję YouTube, mianowicie o miniaturę mojego kanału, jak i o wybrany film, który nam się reklamuje. A mianowicie pokażę wam, o co to chodzi dokładnie. Jak widzicie, zawsze, może nie zawsze, ale ostatnio na końcu moich filmów pojawia się na przykład coś takiego, czyli logo mojego kanału, jak i wybrany przeze mnie film. Często pytacie się, jak to ustawić, więc wchodzimy w ustawienia naszego konta YouTube, ustawienia kanału, tutaj mamy napis i mamy programowanie in video. Klikamy sobie tą opcję i jak widzicie, tutaj mamy te przeróżne opcje. Jeżeli chodzi o logo kanału, możemy sobie ustawić y, u góry z lewej strony, u góry z prawej strony, u dołu. Możecie sobie pokombinować. Możemy ustawić koniec filmu, cały czas, standardowy czas, różnie. Oraz przez jak długi czas ma się to pojawiać. Tak samo jest z wybranym przez nas filmem, jak w przypadku logo kanału, gdzie ma ono się pojawiać, w którym momencie i oraz przez, yy, oraz i przez jak długi czas. Możemy sobie również wybrać film, który ma się nam reklamować. Zaraz pokażę, jak to zrobić. Poleć film. I jak widzicie, tutaj mamy filmy, które możemy sobie polecić. Yy, możemy tutaj dać sobie link naszego filmu lub też po prostu wybrać, na przykład w moim przypadku to będzie Call of Duty. Klikamy zapisz. I możemy sobie ustawić również czas, kiedy ma on się pojawiać. Będzie to minuta dziesięć na przykład. U góry z prawej, u góry z lewej i u góry z prawej. I tak to zrobić. Klikamy zapisz. Klikamy zapisz. No i po prostu wychodzimy sobie z tego i zaraz zobaczymy, jak to wszystko działa. Wchodzimy oczywiście w ten oto film. Przewijamy go praktycznie do końca. Widzimy, miniatura kanału się już pojawiła i zaraz powinna się pojawić miniatura filmu. Chociaż nie, tutaj może miniatura się nie pojawić, dlatego że to jest właśnie ten film z Call of Duty. Zobaczymy na innym filmie.
O, jak widzicie, mam swoją miniaturę kanału, jak i miniaturę filmu. Po nakliknięciu na przykład na miniaturę filmu przenosi nas właśnie do tego też filmu. Więc myślę, że w tym poradniku Wam pomogłem. To wszystko. Do zobaczenia w kolejnych filmach, poradnikach. Trzymajcie się, no i cześć, pa.